Współpraca Citroena z Zakładem Samochodów Dostawczych F S O w Nysie zaczęła się praktycznie wiosną tego roku, kiedy to z taśm montażowych zaczęły zjeżdżać pierwsze samochody Citroen C piętnaście. Już jesienią tego roku pojawiły się głosy, że Citroen nie przedłuży umowy kooperacyjnej. Czy rzeczywiście są podstawy do tego rodzaju rozważań? Zwłaszcza, że montaż pojazdów dostawczych C piętnaście odbywa się bardzo sprawnie i są perspektywy na rozwijanie współpracy Zakładu Samochodów Dostawczych z francuskim partnerem. Zatem, czy jest podstawa do wygłaszania wątpliwości na temat wspomnianej współpracy?
Minęło pół roku od podpisania kontraktu i uruchomienia samochodu Citroen C piętnaście. Kontrakt zakłada wy-, zrealizowanie tysiąca samochodów w montażu. Na dzień dzisiejszy mogę stwierdzić, że kontrakt jest realizowany zgodnie z przyjętym harmonogramem. Do chwili obecnej wykonaliśmy około czterystu pięćdziesięciu samochodów i tyleż również sprzedaliśmy. Te tysiąc samochodów mamy wykonać do końca miesiąca marca przyszłego roku. Chcę wyraźnie podkreślić, że realizacja tego kontraktu przeszła nasze najśmielsze oczekiwania. Nie ukrywam wcale, że mieliśmy wiele obiekcji i bojaźni, czy ten samochód zaistnieje na polskim rynku. Okazało się, że jeżeli są dotrzymane pewne parametry jakościowe, jeżeli realizuje się kontrakt zgodnie z przyjętą procedurą Citroena, to nawet samochód, który na polskim rynku był może nieznany, on już mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, że zaistniał. Ta współpraca ma przed sobą ogromne perspektywy. Przyjdzie czas, kiedy myślę, że opinię publiczną poinformuję o tym. Dzisiaj nie jest jeszcze na to czas.